Przyszliśmy tutaj jako mieszkańcy Żukowa. Nie wiem jak reszta z Państwa, ale ja nie przyszedłem tutaj po to, żeby zbijać na tym, co nas dotyka od wielu lat, jakiś kapitał polityczny, ale żeby ta wiadomość przedostała się do opinii publicznej, ponieważ w miejscu, w którym się znajdujemy, można by pomyśleć, że teraz jest tutaj jakiś chodnik, jakaś inwestycja kolejowa. Ta droga jest drogą wstydu Żukowa. Od wielu lat, a mieszkam tutaj może krótko w porównaniu do ludzi, którzy mieszkają tu całe życie, nieco ponad 10 lat, ale mieszkając tutaj widziałem mężczyzn, kobiety i dzieci w błocie, w śniegu, w deszczu i w upale, przedzierających się przez sznury samochodów, jadące po tej drodze z prędkością 90 na godzinę i więcej. Potykaliśmy się, mało nas nie rozjechali. Wiele lat temu spotkałem się z burmistrzem w tej sprawie. Powiedziałem mu, żeby wybrał, czy chce, żeby był tu chodnik, czy żebyśmy w końcu zapłacili cenę ludzkiego życia za to, co tutaj się dzieje.
Mieszkam na tej ulicy i widzę codzienną jazdę samochodów. No, tak jak mój przedmówca mówił, że jadą dużą prędkością, jest bardzo dużo tych samochodów, ciężko wyjść na spacer i dlatego jeżeli ktoś nie wierzy, to zapraszałabym władze nasze, żeby przeszły się tutaj spacerkiem właśnie w takie dni jak poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątek. Niech przejdą tutaj i niech zobaczą, jak to wygląda na co dzień.
Jako mieszkaniec pobliskiego osiedla również korzystam z tej drogi. Jako kierowca boję się, że mogę komuś zrobić krzywdę, czego bardzo bym nie chciała. A jako mieszkaniec również chciałabym korzystać z infrastruktury i przechadzać się tędy spacerami, co jest uniemożliwione z powodu wielkiego ryzyka. Bardzo byśmy prosili o jak najszybsze rozpoczęcie tego remontu, który jest obiecywany latami.
Ja chciałem powiedzieć, że jakby ta inwestycja w pewnym stopniu miała się rozpocząć na pewno w tym roku. Na bieżąco śledziłem różnego rodzaju informacje zamieszczane na chociażby Biuletynie Informacji Publicznej. Z tego co wiem, były przeznaczone 8 milionów 900 tysięcy złotych na zrealizowanie całej, około 9 milionów złotych na zrealizowanie całego projektu. No jednakże najniższa ponoć oferta tam była około 16 milionów, czyli jakby gmina może powiedzieć, że nie posiadała tego typu środków.
Jednakże no, jakieś tam pieniądze, powiedzmy sobie szczerze, zostały i są w gminie i jako mieszkańcy no, nie chcielibyśmy, żeby pieniądze zostały przerzucone na jakieś inne cele, które gmina zawsze będzie posiadała dużo, bo ja uważam, że przede wszystkim fajnie się może pracuje pracownikom gminy w rozbudowanej gminie, tak? Co rusz rozbudowanej, ja wiem, że to wszystko dla nas, dla potrzeb mieszkańców jest rozbudowana infrastruktura cała gminna, no ale bezpieczeństwo tych ludzi też, którzy tu uczestniczą, poruszają się, chodzą do szkoły, dzieci na przystanki. Ja naprawdę zachęcam burmistrza osobiście na przejście się godzina 16, 17, niech on się z tego przejazdu kolejowego przejdzie tam pod spółkę Żukowo. Tam na tym takim ostrym zakręcie, zaraz za spółką, ludzie nie mają gdzie nawet schodzić na pobocze. No sam widziałem przykład, że zatrzymywałem się, bo kobieta z dziećmi, jeszcze w wózku też jakieś dziecko było, nie miała gdzie w ogóle się podziać. Także to jest w ogóle jakaś taka abstrakcja, tak, żeby jeżeli, ja nie wiem, nie chcę tego budować, to niech przynajmniej zrobi ten chodnik, jakieś oświetlenie, no w jakich my czasach praktycznie żyjemy. Każdy z nas tu żyje, pracuje, płaci podatki, no to też chyba no nie jest jakieś Bóg wie jakie wymaganie od gminy, żeby chociażby ten chodnik był zrealizowany.
No ja chciałbym jeszcze tutaj zwrócić uwagę, że w tym momencie podczas tej przebudowy tych torów, które tutaj mamy obok siebie tej nowej trasy kolejowej, tam powyżej według planów ma być stacja kolejowa, do której też nie będzie można dojść, bo brak chodnika, czyli nie tylko w tą stronę będzie problem się dostać do centrum, ale również do stacji kolejowej. Tak, ja tu jestem mieszkańcem tego osiedla tutaj obok, czyli no też będę miał problem, albo samochodem podjeżdżać, jedno z dwóch. Dziękuję.
Dzień dobry, jestem mieszkanką Otomina od ponad 20 lat. Chodzę na zebrania sołeckie i na ostatnim, znaczy może nie na ostatnim, ale na zebraniu w zeszłym roku burmistrz oficjalnie powiedział, że ta droga będzie rozbudowywana w tym roku. Było zapewnienie, że tylko do przejazdu kolejowego, no bo na więcej nie ma pieniążków i poza tym będzie robiona autostrada, więc żeby nie zniszczyć tego, co tam już się zbuduje, to robić po otwarciu autostrady. Ale tutaj były zapewnienia. Niestety no nic się nie dzieje u nas w Otominie i ta droga też jest odłożona w czasie, więc nie wiadomo, kiedy będzie, aczkolwiek mamy nadzieję, że burmistrz wywiąże się ze swoich obietnic, które na forum, że tak powiem, i oficjalnie ogłosił.
Ja bym tam tylko chciał dodać tu odnośnie tej drogi, która jest tutaj wybudowana. To wygląda ładnie i jest, ale ja jako właściciel tutaj zabrano mi 500 metrów pola.
Miało to być rozpatrzone, pieniądze miały być. W tej chwili dostałem pismo, że dopiero na koniec kwietnia przyszłego roku będzie jakieś rozpatrzenie w kwestii tego odszkodowania. Nie wiem, na czym to polega, skoro droga jest zrobiona, najpierw powinno być odszkodowanie, wymierzone to tamto, a nie zrobić, a potem się martwić, czy kiedy ja dostanę pieniądze. To ja powinien dostać pieniądze i mieć. I wszyscy tutaj, którym będzie zabrane pod chodniki, różne rzeczy, a nie, że najpierw zrobić za moje pieniądze praktycznie, bo ja tych pieniędzy nie mam. Droga jest, ale pieniędzy nie ma. I to po kolei wszystkich mieszkańców, którzy tą drogą będą sąsiadować. To ładnie wygląda, ale co z tego? Dziękuję.
Ja mam takie jedno podstawowe pytanie, że tutaj, prawda, wybudowano 300 czy tam 400 metrów drogi, ładnie wszystko wygląda pod publikę, ale tylko do mostku, a dalej? Dalej to nikt nic nie potrafi wybudować, ani zrobić chodnika. Ja nie rozumiem, dlaczego na przykład do Gdyni potrafi w szczerym polu powstać chodnik i ścieżka rowerowa, gdzie jest naprawdę nic nie ma, a tutaj wszędzie mieszkańcy mieszkają i nie ma nawet jak dojść. Ja mam starszego syna, który codziennie chodzi pieszo na SKM-kę i tak samo jak moi poprzednicy mówią, że to chodzi się po prostu po trawie, tak? To wszystko.
Budynek, w którym mieszkam, jest przy samej drodze. Z okna kuchennego mam obraz przystanku autobusowego, z którego wcześnie rano dzieciaki wyjeżdżają do szkoły. Bardzo często pijąc kawę obserwuję i to, co jest, to jest naprawdę coś, co mrozi krew w żyłach. Często samochody, które przejeżdżają, ludzie, którzy robią sobie objazd, skrót, żeby ominąć ronda żukowskie, no, jadą tutaj w takim tempie, z taką szybkością i no, tylko czekać, żeby doszło do jakiegoś nieszczęścia. To może tyle.
Żądamy bezpieczeństwa dla nas, dla naszych bliskich, tak by nie martwić się codziennie o życie naszych dzieci idących do szkoły. Dziękuję.
Dzień dobry Państwu. Ja mieszkam tutaj od urodzenia. W tej chwili jestem w domu niepracującą osobą, zajmującą się opieką nad mężem. I opiekuję się również wnukami, z którymi jak ubolewam nad tym, że nie mogę nawet wyjść z nimi na spacer. Wnuczka uczęszcza do szkoły podstawowej, którą muszę no niestety, ale wozić, a ten czas mogłabym spędzić z mężem chorym w domu. I prosimy pana burmistrza o to, żeby naprawdę pomyślał o nas, mieszkańcach. Ludzie, ja jeżdżę naprawdę często do szkoły i ze szkoły z wnuczką i z wnukami. Widzę, jak ludzie przychodzą nawet do spółki komunalnej, do wodociągów. Chodzą ludzie pieszo i też jest ich naprawdę bardzo szkoda, że muszą uciekać w te nasze rowy niestety. Dziękuję bardzo.
I mogą sobie jeszcze Państwo odnaleźć, bo przypomniało mi się, że taka wypowiedź była, żeby korki w Żukowie, i to była wypowiedź burmistrza, omijać właśnie tędy.